Tak wygląda kompania funkcyjnych po dwudziestu, po trzydziestu dwóch latach od momentu mojego wyjścia, piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Obraz nędzy i rozpaczy. Od pewnego czasu jestem tutaj co roku na Helu i zawsze tu zaglądam. Jeszcze to ten budynek stoi, ale podejrzewam, że już go za chwilę, za rok może nie być. Co roku mam porównanie, jest coraz bardziej zdewastowany. Ja byłem w roku osiem sześć, osiem osiem na kompanii funkcyjnych. Moi dziadowie osiem pięć, osiem siedem. Bardzo zacne osoby. Pozdrawiam Wita, Zbycha, z Bieżunia, Tomka z Bydgoszczy. Same dziady. Typowe dziady, szczególnie Wito. Wito, pozdrawia cię Magia. Trochę się dałeś we znaki, ale po tylu latach bym cię oszczędził. Pozdrawiam cię, Wito, i wszystkich moich dziadów, typowych dziadów. No aż przede wszystkim pozdrawiam moich kumpli z Fali, Płotka, Grzesia, Marka, Papadensa, Walusia. To były zacne osoby. Witka z Otwocka, Rynia z elektrowni, mechanika. Także tak wygląda, chłopaki, nasza kompania. Zaraz idę na miasto, coś zjeść i do domu. Dobra, jeszcze potem wyjdę na zewnątrz, pokażę, jak wygląda kompania z zewnątrz. Ta mundurówka już widzę jest rozbierana, także same gruzy są, ruiny. O, tutaj jeszcze dwa, trzy lata temu to ta łazienka nie była tak roztłuczona, rozwalona, teraz tragicznie. No to chłopcy jak zwykle się kiedyś odpalali na półpiętrze. Nasza świetlica też już jest bardzo rozwalona, niestety. Tutaj, o właśnie, właśnie. Wygląda to brzydko. Duża była prasowalnia, gdzie prasowaliśmy swoje ubrania wyjściowe, a za młodego to tych naszych dziadów. Niektórzy to byli takimi typowymi dziadami. No ale po tylu latach to kijem w oko. Mile się to wspomina. Nasze boisko z okna kompanii widać. Z prasowalni. No, asfalt jest, bramek nie ma. No dobra, to tyle. Pozdrawiam wszystkich jeszcze raz z wiosny osiem sześć osiem osiem z kompanii funkcyjnych. Od Magii z Bydgoskiego. Kiedyś, dziś Kujawsko-Pomorskie. No to miłego dnia.